Witam was serdecznie w drugim odcinku, w drugiej bitwie z czwartków z Antykiem. I oczywiście zaczniemy od składu obu armii, czyli od lewej strony zaczniemy. Defungor jako Seleucydzi, Henryk jako Pergamon, Tuff jako Sparta i ja jako Erwakowie. Po drugiej stronie mamy Odrysów, czyli Pirxa, Tylis, czyli HD, Kartagina jako Seba i Pont jako Arroyo. Oj, przepraszam. No, a zapomniałem się wspomnieć w poprzedniej bitwie, że frakcje były losowane. Nie wybieraliśmy frakcji, tylko losowaliśmy numerki, pod którymi były frakcje. Dlatego może wydawać się takie dziwne te armie mogą się wydawać i niezgodne w ogóle ze wspólną strategią. A więc tak, no naprzeciwko sobie mam Pirxa i odwrotnie. Podobna sytuacja co w poprzedniej bitwie, tak troszkę do linii, trochę już nie aż tak bardzo rozciągnięte, ale podobne. I założenie pierwsze z naszej strony było takie, żeby we dwóch z Tufem zaatakować jak najszybciej Pirxa. Dlatego wszyscy tak tutaj w jedną stronę tak się bardziej przesuwamy, tak cały czas pod ukos. No ale problemem <laughs> było to, że zapomnieliśmy o Defungorze, który jest tak bardzo od nas oddalony, że trochę problemu. I że ten ruch trochę taki dziwny zrobił, bo cofnął się bardziej na lewo, podczas gdy wszyscy poszli jeszcze bardziej na prawo. I zobaczcie, jaka została zrobiona dziura. Po prostu locha. <laughs> Teraz dopiero Defungor ruszył z powrotem do reszty oddziału. Ale Kartagina wyczuła już okazję do ataku razem z Pontem. Więc ruszyli teraz na Seleucydów. Ten zaś szybko zmienił kierunek i bardziej do tyłu się cofa. Bo mógł tutaj wpaść w niezłą pułapkę. Nareszcie części się jeszcze nic nie dzieje, po prostu się dalej tam ustawiamy. Pirx zaś idzie, bardziej się wycofuje. I na razie, jak zwykle, jest tylko wymiana strzału. Kartagina cały czas się porusza do przodu, razem z Pontem. Pont to już w ogóle cały czas rusza, a Defungor z Seleucydami próbuje się cały czas wycofać, aby nie walczyć na dwa fronty. Pergamon również wycofuje swoje siły, ustawia taką bardziej formację, taką można by powiedzieć taki księżyc, taki banan, półkole. <laughs> Tutaj się wywiązuje powoli walka. Tylis zaatakowało sługami, ale chyba tylko po to, żeby zrzucić włóczniami, które w sumie nic nie zrobiły. Więc jest ostrzał. Włócznie zaczęły atakować Tufa. Włócznie Pirxa oczywiście, ale tylko po to, żeby zaraz się wycofać. Dobrze, widzimy, że Defungor już ustawia swoje armię, może sobie w spokoju ich ustawić. Ale Pont już zmierza tutaj, Pont już leci całą armią. Widzimy, że tutaj Tylis coś kombinuje. Kręci się i kręci, ale no. Tutaj ja czekam. Bardziej teraz wolałbym właśnie łucznikami ostrzeliwać. Ale no musimy wszystkimi podejść, żeby tutaj w ogóle mieć zasięg, bo Pirx się troszkę wycofał i nie możemy w niego strzelać. Tutaj widzimy Spartanie i Pergamończycy, strzelcy wycofują się, dostali za dużo kamieniami w łeb. Tak, kamieniami w łeb dostali i się wycofują. Tutaj zaś szermierze libijscy są już ostrzelani tak bardzo, że muszą uciekać. No tutaj no jest na razie takie patrzenie w siebie. Tylko że Seleucydzi mają mniej jednostek strzeleckich. A nie, mają tyle samo jednak. Tylko że Seleucydzi strzelają w Kartaginę, a Pont strzela w Seleucydów. Taka po prostu wymiana strzału. Na razie tutaj się nic nie dzieje poza tymi ostrzałami. No, wszyscy się strzelają. Oprócz mnie, bo ja tutaj już podłażę bardzo, ale to bardzo blisko od rysów i zaraz możliwe, że wywiąże się tutaj jakaś walka. O właśnie. Razem z Tufem, chociaż jeden oddział wysłał, bohaterowie Sparty, szarżujemy na Odrysów, czyli Pirxa. Ale ten cwanie przyjął na klatę włóczniami całą szarżę, wpuszczając za plecami trackich wojowników, którzy się szarżowali i wycięli mi ponad 10 ludzi. Takim szybkim atakiem. No i wywiązała się taka bitwa 1 na 1 teraz. Między Trakami a szlachetnymi zbrojnymi i Skutari. Włócznie niepotrzebnie rzucone naprzód przeze mnie zostały wycięte przez Traków.
Mogłem niby się wycofać, ale tego nie zrobiłem. No i tutaj się wiązała już walka. Tuff nadal tak patrzy po sobie, patrzy na Tylis. Ja tutaj pomogłem mu jednym oddziałem chociażby Skutari, żeby walczyć z Tylis. Sprawdźmy dalej, co się dzieje, bo tutaj Kartagina już atakuje pełną siłą. I jest starcie, jest po prostu starcie ostre. Wszyscy się leją. Cała linia w walce. Seleucydzi również się przyłączyli do tej walki. Górale zaatakowali późno kartagińskich hoplitów. Ale reszta tutaj na razie powolutku. Piżamy ładnie przyjmują na klatę pociski oraz szarże wrogów. A reszta stoi się patrzy. Na razie Pont obserwuje i ostrzeliwuje. Ale da się chyba złapać tą jazdę kapadocką, chociaż jednak nie. No to jest trochę problem. A nie, dobra, nie giną. Myślałem, że będą ginąć, a nie giną. Także tutaj dalej leją się po prostu, linia w linię. Tuff, tutaj widzimy, Tuff zaatakował Tylis. Całą siłą atakuje Tylis Tylijczyków, czy tam Tylisyjczyków, nie wiem jak się ich odmienia. No i mamy impas. Chociaż jest trochę wypędzane wojsko HD, ale plemienni już czekają z tyłu. To najsilniejsza jednostka. Tutaj między walką mną a trakami widzimy, że moje najlepsze jednostki przepierdalają z trackimi wojownikami. Konnica również walczy między sobą, ale problematyczne było to, że się przedarli i zaatakowali moich łuczników, których już w sumie nie ma. Ja próbuję zrobić to samo, przedzierając się jazdą iberyjską i szarżując na łuczników. Tutaj próbuję się wycofać tymi dwoma jednostkami jeszcze, żeby Trakowie nie mogli za bardzo szarżować na tyły moich jednostek. Zresztą już i tak to jest trochę za późno, ponieważ zostały mi tylko 4 jednostki do walki w zwarciu. I nie ma za bardzo co już bronić, ale spróbuję dorwać tego wodza, no. Ale ta jazda jest bardzo silna, tracka do walki właśnie w zwarciu, więc ciężko, ciężko, ciężko. Tutaj co widzimy?
Tutaj no totalny burdel. Afrykańskie słonie bojowe wjebały się po prostu między szeregi Kartagińczyków i Pergamończyków. Jest po prostu jazda tutaj, ostra jazda. Ale słonie giną. Słonie giną dosyć szybko. I wydawać się może, że tutaj Pergamończycy wygrywają to starcie. Natomiast Seleucydzi mają tu tak wielki kłopot, ponieważ Pont zaatakował całą siłą. Tutaj wiązała się walka konnicy, ale również i słoni oraz perskich hoplitów. Także w tym tutaj miejscu może wydawać się, że Seleucydzi wygrywają. Ale tutaj to wygląda już gorzej. O, tutaj jeszcze gorzej. Wszystko przez to, że musiał Seleucyd pomógł Kartagińczykom. No i trochę za mało jednostek ma teraz na swojej stronie. Przez co jest po prostu otaczany. Nagie miecze atakują od tyłu, co jest po prostu śmiertelne w skutkach. Wróćmy do frontu z Tufa i mojego, ponieważ tutaj jest moje resztki sił już w sumie są. Moje jednostki próbują jakoś tutaj zabić jeszcze tego trackiego wodza i został pokonany. Więc misja wykonana w jakimś tam stopniu. Pirx nie ma wodza. Tutaj dobijam jakieś jednostki wroga jeszcze, ale tutaj zostały mi dwie jednostki piechoty i to jeszcze takie mizerne już. Ja już praktycznie nie istnieję, nie liczę się w tej bitwie. Jestem pokonany. Tuff tutaj teraz będzie musiał się zmierzyć również z... No w sumie też nie będzie musiał się aż tak liczyć z adresami, ale tutaj okropne zachowanie <laughs> HD, że tak bezczelnie zszarżował łucznikami, no ale Tuff nie miał jak ich obronić, nie miał czym nawet ich obronić. Wszystkie jednostki były związane walką już. Więc po prostu tutaj jest rzeźnia na łucznikach Tufa, na procarzach Tufa. No i jest przewaga po stronie Tyli. Zobaczcie, ile tutaj jest jednostek. To są jeszcze same miecze przeciwko włóczniom. Więc Tuff tutaj już powoli będzie umierał. Póki te jednostki nie przylecą z powrotem. Na tej stronie co jest? Pergamon pomaga Seleucydom. Ale widzimy, że Seleucydzi już zostali rozbici przez Pont. Więc ciężkie zadanie przed Henrykiem.
Rozbiliśmy się właśnie na takie dwie bitwy. Ta cała armia się rozbiła. No i w obydwu stronach wygląda to nieciekawie. Tu widzimy, że już falanga zaraz przestanie istnieć przez szarże zaprzysiężonych, których jeszcze posiada. Oj, sorry. Posiada HD. No i widzimy, że już Spartanie migają, zaraz zresztą już uciekli. Tutaj kolejna jednostka, która zacznie uciekać. No i po prostu można już stwierdzić, że bitwa znowu zakończy się porażką. Tutaj widzimy, że jeszcze konni jeźdźcy próbują coś tam od tyłu zdziałać i szarżują na hoplitów spartańskich, ponieważ ci nie mają już najprawdopodobniej amunicji. Dlatego też nie może być smutny, że popełnił błąd, po prostu nie ma co z nimi robić. Tutaj widzimy, Pergamon goni łuczników. Po prostu uciekł z tej, chociaż w sumie trochę było też niezrozumiałe. Zostawiając tutaj trzy jednostki, a resztę puszczając za łucznikami, to trochę takie no dziwne zagranie. Ale dorwał ich. Dorwał ich! <laughs> Odniósł sukces. Bo to jeszcze właśnie konnicę, pergamońską szlachtę konną, która pomaga mu dorwać tych wszystkich łuczników. No tu widzimy, że jest po prostu trochę chaos. Ale no, plemienni wojownicy jednak wygrywają starcie ze Spartanami. Możemy to troszkę przyspieszyć. Tu się nic więcej dziać nie będzie, oprócz tej właśnie takiej napieprzanki. No i wszyscy już zaczynają migać. Pergamon cały już miga. I bitwa zakończona porażką po stronie mojej oraz Tufa, Henryka i Defungora. Sprawdźmy sobie statystyki, kto najwięcej zabił w jakim oddziale. Zaczynamy od Tufa. U Tufa najwięcej zabili królewscy Spartanie 186. U Henryka 214 wódz, czyli pergamońska szlachta konna. U mnie najwięcej zabili szlachetni zbrojni 275. U Defungora najwięcej zabili szermierze w kolczugach 103. A nie, 146 procarzy zabili. No dobra, dobra. Shadow King Arroyo najwięcej zabił nagimi mieczami 205.
HD najwięcej zabił. Czyżby zaprzysiężonymi czy plemiennymi? Zaprzysiężeni jednak 177. U Seby słonie. Na pierwszy rzut oka. Sprawdźmy jeszcze dokładniej. Tak, słonie 221. U Pirxa na pewno szlachta tracka i ta jednostka najprawdopodobniej, tak, ta jednostka 224. Bitwa bardzo emocjonująca. Troszkę błędów porobiliśmy, ale bitwa naprawdę świetna. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam jeszcze raz do kolejnej bitwy, do trzeciej bitwy. Na razie trzymajcie się. Bye.